Mam jeszcze kilka uwag przed tymi wyborami, które lada moment przed nami. W niedzielę będziemy szli głosować i no ten spór trwa w mediach społecznościowych. Trzeba przyznać, że już jest dosyć nieznośny i męczący, to znaczy jest tak podbudowany emocjonalnie i tak całkowicie obojętny na argumenty, nawet na przykład w takim bańce takiej katolickiej, że jest to rzeczywiście nie do zniesienia. Jednym z takich najczęściej powtarzanych argumentów przez katolickich zwolenników Rafała Trzaskowskiego jest to, że potrzebujemy wreszcie prezydenta, który będzie stał na straży konstytucji. Tutaj na przykład głos jest ojca biskupa dominikanina, którego wypowiedź przeczytałem na portalu Więzi. I powiem szczerze, że ten argument o strzeżeniu konstytucji jest dość zabawny. Pamiętam, jak Jerzy Kwaśniewski z Ordo Iuris podczas Narodowego Marszu Życia, kiedy miał swoje przemówienie i mówił o ochronie życia nienarodzonych, to też ironicznie zakończył je takim wezwaniem do skandowania konstytucja, tak? Dlatego, że konstytucja polska strzeże życia ludzkiego od poczęcia, a polska ustawa o ochronie życia nie strzeże wszystkich osób od poczęcia, tak? Dobrze wiemy, że są te wyjątki. I teraz wyobraźmy sobie, że Rafał Trzaskowski wygrywa wybory. Może to już się stało, może jak oglądacie, to już to się stało na przykład, albo przegrał. No ale to jest taka dobry przykład, wydaje mi się, pewnej teoretycznej rozkminy w sprawach konstytucyjnych. Zostaje prezydentem, a Trybunał Konstytucyjny wreszcie doprowadza do orzeczenia w sprawie o niekonstytucyjność przesłanki eugenicznej w polskiej ustawie o ochronie życia. No ta sprawa już dosyć długo wisi, wiemy, że PiS to zamroził, no oczywiście jak zamraża wszystkie sprawy związane z ochroną życia, ale powiedzmy, że kiedy Trzaskowski wygrywa, to zaczyna się to PiSowi na nowo opłacać, tak? Dobrze pamiętamy, że zanim PiS zdobył władzę w 2015 roku, no bardzo się jakby kreował i stylizował, <laughs> nazwijmy to tak, na partię katolicką, popierał wszelkie inicjatywy społeczne dotyczące ochrony życia, rodziny, praw rodziny i tak dalej. I to się oczywiście wszystko skończyło, jak wybory zostały wygrane. No ale powiedzmy, że sytuacja się zmienia, wybory są prezydenckie przegrane, Duda odchodzi, Trzaskowski zostaje prezydentem. Trybunał Konstytucyjny, w którym mamy dominację sędziów sprzyjających PiS-owi, orzeka, że ta przesłanka eugeniczna jest niekonstytucyjna. I co robi Sejm? No, Sejm odnosi się do orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego i przegłosowuje poprawkę do ustawy o ochronie życia i wycofuje przesłankę eugeniczną z zapisu tej ustawy. Na co Rafał Trzaskowski mówi, że będzie realizował swoją obietnicę wyborczą, a mianowicie tę, że nie podpisze żadnej zmiany, poprawy ochrony jakości życia w Polsce. Jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj ci, którzy widzą w nim obrońcę konstytucji, też będą krzyczeć, że oto konstytucja jest łamana. Czy będą skandować konstytucja, tak? Czy będą organizować marsze w sprawie ochrony życia, powołując się na konstytucję, tak? Bo problem jest taki, że konstytucja stała się swego rodzaju bożkiem opozycji. Tak? I oczywiście ja mam jako konserwatysta, wiem, czy tradycjonalista, poważne zastrzeżenia co do rewolucyjnego stylu polityki instytucjonalnej Prawa i Sprawiedliwości, ale uważam, że po prostu to wykorzystywanie konstytucji jest tylko doraźne i głównie pełne hipokryzji, dlatego że ci, którzy wołają konstytucja, mają wrażenie, że konstytucja państwa polskiego jest jakimś takim dokumentem gwarantującym czy pozwalającym traktować polskie państwo jako taką republikę liberalną, byśmy powiedzieli, całkowicie liberalną, która nie reprezentuje żadnych wartości, które na przykład wyznają ludzie katolicy czy prawica w Polsce, że konstytucja w jakimś sensie w Polsce jest liberalna i lewicowa. Tak nie jest. To, że PiS nagina pewne zasady prawne w Polsce, to nie znaczy, że tego nie będzie robiła opozycja dzisiejsza, kiedy dojdzie do władzy. I myślę, że ten przykład ochrony życia jest najbardziej ewidentny. I jeśli dojdzie do zmiany władzy w Polsce na szerszą skalę, tak, na przykład zmieni się kiedyś parlament, jestem przekonany, że pamięć o konstytucji pójdzie do kosza, że po prostu konstytucja pójdzie do kosza. W tych sprawach, gdzie jest agenda liberalno-lewicowa. Nie wiem, w sprawach jakichś związków partnerskich, małżeństw homoseksualnych, kwestii rodziny, że konstytucja okaże się kompletnie, ale to kompletnie nieważna, tak? I Będzie ignorowana, będą ignorowane bardzo możliwe, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, który zawsze będzie można potraktować lekceważąco, powiedzieć, że to jest Trybunał pisowski. Także myślę, że zalecałbym ostrożność tym katolickim zwolennikom liberałów, kiedy mówią o strzeżeniu konstytucji, no chyba że tak naprawdę sami uważają, że ochrona życia nie jest niczym ważnym, że ochrona rodziny nie jest niczym ważnym i że liberalne społeczeństwo jest jakąś nową formą cywilizacji chrześcijańskiej. No nie jest.